Mamy zdrową i naturalną korektę na Bitcoinie, a wraz z nią spadek na wielu, wielu altcoinach. Crypto Community Conference, największe wydarzenie krypto roku 2024 nadchodzi. Dziś zdradzę Wam trochę szczegółów, jak to wszystko ma wyglądać. Jak co poniedziałek przegląd mojego portfela, moje ruchy i ekosystemy, na których jestem obecnie skupiony, a więc oczywiście mam tu na myśli Solanę, Tona i Base'a. To są te miejsca, gdzie będę w najbliższym czasie szukał gemów i małych nowych pozycji do wejścia. Kanga ogłasza tokenomię 2.0 tokena KNG. Jutro wielkie wydarzenie w ekosystemie GameSwift, a więc poznamy tiery właśnie pod staking tokena G-Swift i oczywiście standardowo dużo wydarzeń z rynku i dużo wydarzeń z naszych projektów. Cześć, z tej strony Maciej, dawno się nie słyszeliśmy, kolejna pobudka z kryptoekipą. Oczywiście mamy dzisiaj poniedziałek, a więc rozpoczynamy nowy tydzień na rynku kryptowalut. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto zostawić subskrypcję, dzwoneczek. Dzięki temu będziesz na bieżąco z każdym moim materiałem. Oczywiście, jeżeli też zawsze chcesz zostawić wartość, łapa w górę, komentarz, to jest bardzo mile widziane. No i standardowo przypominam, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. Słuchajcie, dużo czasu bardzo zajmuje przygotowanie eventu, ale ma być to naprawdę duże wydarzenie. Przypominam, że tak naprawdę najważniejsze informacje są na naszej stronie internetowej i na stronie samego wydarzenia. Do eventu mamy, słuchajcie, 60 dni. Event odbędzie się 17 lutego i tak naprawdę codziennie do późnych godzin wieczornych planujemy event. Dziękuję wszystkim za wsparcie, wszystkim, którzy udostępniają posty o evencie na Xie. Im większe zasięgi, tym nasz event dotrze do większej liczby osób. Mamy już sprzedane 20% biletów, a więc mam nadzieję, że te bilety w miarę szybko się rozejdą i będziemy wiedzieć, jaka będzie ta liczba uczestników, żeby wszystko przygotować dokładnie pod taką liczbę osób, jaka właśnie weźmie udział w wydarzeniu. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o prelegentów, to codziennie dodajemy nowe twarze. Oczywiście mamy na pokładzie Real Fevera, mamy GameSwifta, jestem oczywiście ja, mamy Tezosa, mamy Chain for Energy, mamy wielki Star Heroes, który gdzieś tam będzie na naszym evencie robił światową premierę tak naprawdę, także tutaj będzie bardzo dużo się działo. Myślę, że miłośnicy Web3 Gamingu w ogóle znajdą dużo ciekawych rzeczy na tym evencie, dlatego że będzie specjalna strefa Web3 Gamingu i też bardzo mocne prelekcje i debaty właśnie w tym zakresie. Jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, Tomasz Kowalczyk na pokładzie.
I do końca tygodnia tak naprawdę będziemy ogłaszać cały czas kolejnych prelegentów, więc warto też przede wszystkim śledzić naszego Xa, tam macie wszystko na bieżąco. Jeżeli chodzi o partnerów, również cały czas dodajemy nowe, nowe projekty. Tak naprawdę z tych nowych dodaliśmy Kangę, jest oczywiście Kasper, jest Bybit jako sponsor naszej strefy Meet and Chill, gdzie będzie działo się bardzo dużo. Mamy Wymień Bitcoina i RoboHero, także trochę już jest tutaj dodane, ale tak jak mówię, cały czas dodajemy. No i oczywiście duże podziękowania wszystkim patronom medialnym, których już trochę się uzbierało. Dzięki wszystkim za wsparcie. Jeżeli chcesz pomóc przy evencie, jeżeli chciałbyś nas wesprzeć, czy to z poziomu YouTube'a, czy Xa, zapraszam serdecznie do kontaktu. No i oczywiście zachęcam wszystkich, żeby śledzić tutaj naszego Xa, bo tam na bieżąco są wszystkie informacje, ale tak jak mówię, generalnie polecam wejść sobie na stronkę eventu i poczytać, co tu ciekawego się dzieje. Jeżeli chodzi o kryptosklep, słuchajcie, wrócił portfel Tangem. Mamy dla Was tak naprawdę ostatnie sztuki, to jest limitowana edycja portfela Tangem 1, ale brandowana Shiba Inu, a więc takie ładne karty z pieskiem Shiba, także jeżeli ktoś jeszcze nie ma portfela sprzętowego, myślę, że wiecie, czym Tangem różni się od na przykład Ledgera, ma naprawdę swoje mocne strony, także zapraszam serdecznie. Mamy tutaj ostatnie 11 sztuk tych portfeli i dopiero potem dostawa będzie grubo po nowym roku i to będzie Tangem 2.0. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się obecnie na rynku, no to przede wszystkim indeks Fear and Greed jest już na poziomie 65, a więc po tej korekcie mamy delikatne, słuchajcie, gdzieś tam osłabienie sentymentu, tak to sobie nazwijmy. Natomiast tak jak wiecie, ja bardzo długo się na to przygotowywałem, praktycznie nie było dnia, żebym nie realizował zysków. Oczywiście ja mam bardzo dużo, dużo projektów w portfelu i tak jak Wam często mówię, fundamentem dla mnie jest wyjęcie wkładu i zabezpieczenie tego wkładu plus wyjęcie z każdego projektu zysków, a więc to nie jest tylko Moonbag, staram się sprzedać dużo więcej i myślę, że na taki dzień jak dzisiaj, kiedy wszystko nam delikatnie skorekciło, wielu z nas tak naprawdę czekało. Jeżeli chodzi o mnie, dzisiaj pierwszy poziom wejścia, zaczynam standardowo od Ethera, a więc trochę Ethera sobie skupiłem, ale warto też przyjrzeć się swojemu gdzieś tam portfelowi, zobaczyć, jak co pokorekciło. Myślę, że gdzieś tam o tej realizacji trzeba cały czas powtarzać. Ja Wam dałem tu na przykład trzy projekty XPE, JTO i Flip. To były pozycje, gdzie wyciągałem wkład, gdzie realizowałem zyski i te pozycje również bardzo mocno spadły, w tym samo XTP, także to jest coś, na co trzeba bardzo mocno zwracać uwagę. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o dzisiejsze wyceny kryptowalut, Bitcoin wybronił te 40 kafli i jesteśmy na poziomie 41, ale tak jak widzicie, 7 dni minus 3%, 24 godziny minus 2% I co się dzieje w takim przypadku z altami, to wiemy, sporo altcoinów spadło około 10%. Oczywiście są takie, które są na plusie, na przykład ASTR, natomiast większość projektów zachowuje się podobnie. Myślę, że to również jest taka lekcja, dlaczego warto te zyski realizować. Jeżeli chodzi o moje portfele, zaczynamy oczywiście od low cap gemów. Tutaj mamy już 96% na plusie. Przypominam, że byliśmy prawie 130% w momencie, kiedy Bitcoin był na poziomie 44 tysięcy dolarów, a więc te portfolio też mocno oberwało. Kujira była prawie razy 10, jest już tylko razy 6. Podobnie Sidus, Big Time był ponad 400%, jest ponad 300% i to też tak jakby zaglądanie w te moje portfolio pokazuje mi, że decyzja o realizacji zysków jest jak najbardziej dobra. Jeżeli chodzi, słuchajcie, gdzieś tam o nowe pozycje, no to teraz będę szukał swojego wejścia oczywiście w low capy, tak jak mówiłem, Solana, Base, Ton, to są te pozycje, które będę uzupełniał i na bieżąco tak naprawdę transparentnie daję Wam znać o tym na Twitterze, więc tutaj na razie nic nowego nie ma, także myślę, że macie link do tego, możecie sobie to sprawdzać. Jeżeli chodzi o te portfolio, gdzie inwestuję mały kapitał, gdzie sprawdzam projekty, zanim wrzucę je do tego portfelu gemów, no to tutaj jest około 59% na plusie. Też mamy tutaj spadek, ale większość z tych pozycji radzi sobie naprawdę dobrze. Na pozycję, na minusie dwie pozycje, jedna od diabła Gold Fever minus 40 i wasz gem, który gdzieś tam szukaliśmy jakiejś pozycji od społeczności, Dino minus 54%, Dino raz uśrednione, o tym pisałem na Xie, więc tu wygląda to trochę lepiej, ale jeszcze nie jest wprowadzone. Więc tak to, słuchajcie, wygląda, jeżeli chodzi o mój portfel, natomiast tam jest jedna nowa pozycja. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o gaming na kosmosie, bo to jest ta moja ekspozycja. Tak jak wiecie, staram się gdzieś tam z każdej grupy projektów, na przykład z Web3 Gamingu, mieć ekspozycję na różne ekosystemy, bo to nie jest tak, że na przykład tylko pozycje, nie wiem, na Polygonie będą dobrze sobie radzić, ale w każdym ekosystemie, z każdej grupy projektów można znaleźć projekt, który może sobie dobrze poradzić, tak jak na przykład Kujira DeFi'owa na kosmosie, tylko już zobaczę, bo tu było małe wejście, więc to będzie w tym portfelu. Jest to projekt oczywiście PASG, Pasaż. Myślę, że warto sobie sprawdzić gaming, moja ekspozycja, jeżeli chodzi o gaming właśnie na kosmosie. Tak to na razie wygląda. Tak jak mówię, ja na tą korektę bardzo mocno czekałem, ale nie szaleję z zakupami. To jest też coś bardzo ważnego. Tak jak mówię, w krwawych czasach gdzieś tam warto czekać podzielić sobie ten kapitał na poziomy. I tak jak Wam pisałem w weekend, myślę, że ten mój wpis tak naprawdę co parę dni Wam pisałem o tej realizacji zysków, ale ostatnio czułem gdzieś w kościach, że musi w końcu to wszystko się posypać, dlatego zrobiłem sobie więcej realizacji i jestem po prostu zadowolony, ale nie dlatego, że tak naprawdę zrealizowałem zyski, no bo gdzieś tam umiem to robić, ale że właśnie trzymam się tych zasad, jeżeli chodzi o wszystkie pozycje, gdzieś tam nie wybieram, staram się realizować te zyski na bieżąco i tak jak mówiłem, zastanawiamy się, co będzie gdzieś tam najprawdopodobniej po nowym roku, po zatwierdzeniu tych ETF-ów, czy to jest w cenie. Wręcz niektórzy mówią, że może być dump. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Lecimy sobie, słuchajcie, do wydarzeń. 84% adresów Bitcoina jest na plusie i to jest też ten wskaźnik, o którym tak naprawdę pisze i mówi wiele osób. Pamiętajcie o tym, że tak naprawdę zyski realizuje każdy na swoich poziomach, ale trzeba brać pod uwagę, że nikt nie patrzy na ciebie i nikt nie czeka, także warto gdzieś tam cały czas mieć ten swój plan na kryptowaluty. Ja jeszcze raz powtórzę, uważam, że nie warto czasami gonić króliczka, czasami jest tak, że warto zostać sobie częściowo w stablecoinach, nie warto iść w skrajne scenariusze, czyli to też nie uważam, że gdzieś tam warto ryzykować i wychodzić całym kapitałem, ale stablecoiny to jest najmocniejsza broń w Twoim portfelu. Musisz wiedzieć o tym, że tak naprawdę przyjdzie wiele nowych, dobrych projektów i po to też wyjmuje się wkład, zabezpiecza kapitał, żeby móc pod te projekty grać. Także adresy bitcoinowe wyglądają dobrze. FTX każdego dnia płaci kolosalną kwotę za usługi prawników w sprawie właśnie upadłości. Niektórzy liczą się naprawdę słono. FTX jakoś sobie radzi, tak jak wiecie, dostali zgodę na sprzedawanie swoich pozycji. Jest między innymi tam Solana i o tym gdzieś tam mówiliśmy, no ale jak na razie sama Solana odżyła i radzi sobie, słuchajcie, bardzo dobrze. No i oczywiście sprawa ETF-ów. Wszyscy mówią, że to jest bardzo duży byczy, a właściwie większość osób mówi, że to jest byczy sygnał dla rynku. Tak jak pisałem, przy 44 widać było już, że ta retoryka nie działa, że wszyscy już gdzieś tam raczej uważają te ETF-y za pewniaka, a są nawet takie osoby, które uważają, że będzie to klasyczny sell the news i że dojdzie do grubej, grubej gdzieś tam łaźni, tak jak zostało to nazwane na samym Bitcoinie. Chciałbym, żeby była na rynku mocniejsza korekta. Uważam, że wzrosty były zbyt dynamiczne i nie mówię tutaj o samym Bitcoinie, ale o tym, że kapitał moim zdaniem zbyt szybko popłynął tak nisko i sami widzieliście, że projekty nowe, małe gemy z małą kapitalizacją, gaming, praktycznie było tam szaleństwo, gdzieś tam można było spokojnie zrobić jakieś dobre wyniki. Oczywiście, tak jak mówię, ważne jest to, żeby zabezpieczać te zyski. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście mamy informację od Kangi. Token KNG ma nową tokenomię jako fan tokenów giełdowych. Również sobie tutaj spojrzałem i teraz, jeżeli chcecie zapoznać się z nową tokenomią Kanga 2.0 na naszej stronie internetowej macie nagranie właśnie z AMA, gdzie została omówiona cała ta tokenomia, te wszystkie zmiany. Było oczywiście Q&A, także myślę, że warto się zapoznać.
Uważam, że Sławek idzie z Łukaszem w bardzo dobrym kierunku, jeżeli chodzi też o te zmiany w tej tokenomii. No i trzeba przyznać, że Kanga też rozwija się, jeżeli chodzi o listingi. Przypominam, ostatnio mieliśmy listing Big Time, a więc Kanga idzie absolutnie, absolutnie z trendami. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście to, na co czekamy, to kolejne IDO na Sparta DEX, także myślę, że warto to śledzić. Przypominam, że są określone tiery, a więc należy mieć zastejkowaną odpowiednią ilość tokenów. Dwa najwyższe tiery właśnie są gwarantowane. NFT-ki również, jeżeli macie oczywiście ten najlepszy, jest gwarantowane, reszta to jest standardowo kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli chodzi, słuchajcie, też o moje przemyślenia, ostatnio sporo myślałem o tym, co się wydarzyło i muszę przyznać, że zarówno dla mnie prywatnie wejście w samą Spartę, jak i w GameSwifta to były najlepsze decyzje gdzieś tam w tym ubiegłym roku, jakie gdzieś tam podjąłem. Pamiętam, co się działo na początku, jaki duży FUD był właśnie z tym związany, no ale jeżeli chodzi o GameSwifta, jest to pozycja, która w moim portfelu zrobiła najlepsze wyniki. Tak jak też Wam pisałem, mam sklejmowane 84% tokenów, do odebrania jest jeszcze około 16% tokenów i 20% tokenów jest już wyprzedanych, także standardowo to nie jest tak, że gram all in i wszystko trzymam. Zresztą pisałem Wam w momencie, kiedy GameSwifta ten jeden poziom swój sprzedawałem. Sparta bardzo, bardzo podobnie. No i teraz słuchajcie, to co nadchodzi, to oczywiście mamy dwa IDO, które nadchodzą. Oczywiście token Dual to jest Rain, a więc będziemy mieli tutaj zamianę tych tokenów. Jeżeli macie te tokeny, też będzie trzeba je wypłacić z giełdy i je sobie tutaj przebridżować. No i oczywiście projekt Eclipse, także projekt DeFi'owy. Myślę, że warto się zapoznać. Ja standardowo oczywiście będę brał tu udział, no ale to, na co ja najbardziej czekam, to jest Star Heroes. Słuchajcie, tak jak wiecie, Star Heroes będzie na Sparcie, na IDO, ale też jest taka ważna informacja, że jutro GameSwift, słuchajcie, we wtorek ogłosi tiery właśnie, jakie będziemy mieli pod GPay'a, także będzie się tutaj działo. Czekamy na te tiery. Mam nadzieję, że mi również na ten wysoki tier uda się załapać. No i tiery oznaczają airdropy projektów, w tym Star Heroes, także bardzo dobry kierunek samego GameSwifta. Jutro będziemy rozkładać to na czynniki pierwsze i będziemy to omawiać, żeby wyciągnąć jak najwięcej informacji z tego, co zostanie ogłoszone na GameSwifcie, ale tak jak mówię, jak miałbym podsumować ten rok, to dla mnie zarówno GameSwift i Sparta to były bardzo dobre ruchy, no i przede wszystkim same też airdropy, tak? Myślę, że to warto podkreślić. I na Sparcie ten airdrop jest obecnie sporo warty i na GameSwifcie, kto działał również, i na Star Heroes myślę, że absolutnie, słuchajcie, będzie tutaj podobnie. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, ostatnio głośno się mówi o Solanie. Jeżeli subskrybujecie newsletter Kamila Jarząbka, no to Kevin ostatnio pisał właśnie na temat Solany, zmienił trochę też zdanie. Jeżeli chodzi o mnie, nie ze wszystkim z tego artykułu się zgadzam, kto tak naprawdę prężnie w tamtym okresie działał na Solanie, to ja uważam, że tam działało wszystko dość płynnie. Oczywiście Były takie rzeczy, że blockchain był wstrzymywany parę razy, taka sytuacja, być może paręnaście, taka sytuacja się zdarzyła. Natomiast ja byłem w Solanie w tym ekosystemie bardzo mocno. Pamiętam te pierwsze portfele, rzeczywiście one nie były super intuicyjne, natomiast potem już jak wszedł Phantom, to wszystko śmigało super. Uważam, że to te protokoły, które mieliśmy pożyczkowe, tak jak Solend, czy właśnie launchpady, które były na Solanium, czy na Raydium, to wszystko naprawdę śmigało mega, mega szybko i płynnie, więc kto gdzieś tam mocniej w tym siedział, to większych problemów nie było. Sam Marketplace, Magic Eden również uważam, że bił na głowę pod względem i graficznym, i gdzieś tam szybkości działania, nawet OpenSea, więc ja byłem zadowolony gdzieś tam z tamtych czasów na Solanie. Ostatnio wiele osób kupowało też telefony Solana. Ja niestety nie zdążyłem, nie było mnie w domu tego dnia i wszystko się wyprzedało. Tam telefony były w bardzo dobrej cenie i z gwarantowaną ilość tokena Bonk, który jest najlepszym memecoinem właśnie z ekosystemu Solana i który ostatnio zrobił bardzo dobre wyniki. Natomiast też Kevin fajnie zauważył o tym FTX-ie, który ma jeszcze sporo tych tokenów i może gdzieś tam jeszcze dużo się dziać. Natomiast dla mnie to, co dzisiaj jest najważniejsze, to niekoniecznie sam token Solana, no bo ten oczywiście posiadam. Dla mnie najważniejszy jest ekosystem i zrobiłem Wam pierwszy film, gdzie działam i obecnie mam już nowe 5 miejsc, w których rozpocząłem swoje działania, także spodziewajcie się w tym tygodniu drugiego materiału na temat ekosystemu Solana. Oczywiście Ton to jest jedna z pozycji w moim portfelu, która jest pozycją długoterminową. Jest to ekosystem związany właśnie z Telegramem. Pamiętacie, jakiś czas temu też rozmawialiśmy gdzieś tam o przemyśleniach, co takiego Ton może zrobić. Mówiło się o DEX-ie, mówiło się o portfelach. Dzisiaj mamy już na Telegramie oczywiście ten portfel do kryptowaluty Ton. No i ostatnio wszyscy klikają jeden z projektów, palce bolą, cały Twitter jest tym zalany, więc jeżeli ktoś chce, to znajdziecie bez problemu. Hazardzista założył też polską grupę, także jak ktoś ma ochotę podziałać, to zapraszam do niego serdecznie. Natomiast ja rzeczywiście mam silną pozycję w Tonie, tak jak wiecie, jest to pozycja, którą wybrałem już jakiś czas temu. Na Azji projekt bardzo dobrze sobie radzi, tak naprawdę tam wiele osób używa Telegram. Są pewne minusy w tym projekcie, jak pewnie w każdym. Kapitalizacja też sama jest duża, ale jeszcze raz podkreślam, nie musimy patrzeć na samą pozycję Ton, patrzmy na to, co buduje się pod spodem i dla mnie to również jest ekosystem, gdzie będę szukał ekspozycji na małe projekty i to samo jest z Base'em. Tak jak wiecie, był taki czas, kiedy mieliśmy kampanię na Base'ie, która nie była kolorowa, nie była tania. Tak naprawdę większość NFT-ków, które wypuszczali, trzeba było za nie słono zapłacić. Ja niestety nie zrobiłem całej tej kampanii. Mam oczywiście gdzieś tam na kilku portfelach coś tam zrobione, ale w pewnym momencie uznałem, że jest za drogo. Myślałem, że pójdą trochę w innym kierunku, zrobią jednego czy dwa płatne gdzieś tam NFT-ki, a potem pójdziemy taniej, ale na Base'ie, jeżeli chodzi o gemy, Też dużo się dzieje i też będę chciał ten nowy portfel gemowy w oparciu o pozycję właśnie z ekosystemu Solana, Ton i Base'a zbudować sobie. Myślę, że na weekend to może być gotowe. Mam po dwie pozycje gdzieś tam wybrane, także dajcie znać, czy Wy również szukacie obecnie takich małych pozycji. No i na koniec, słuchajcie, oczywiście Chiliz. Giełda MEXC Global doda fan tokeny po Chiliz Chainie, to jest bardzo dobra informacja. I myślę, że warto też podkreślić, że na samej giełdzie MEXC Global dzieje się obecnie bardzo dużo. Moim prywatnym zdaniem jest to najlepsza obecnie giełda do łowienia gemów, do łowienia małych pozycji. Widzieliście, że tak naprawdę jeżeli coś jest na tapecie, to od razu jest tam listowane. Przykład ostatni LandX-a, który wszedł i zrobił bardzo ciekawy wynik. Jeżeli chodzi o LandX-a, ja oczywiście ładowałem swoje poziomy, natomiast ja tam jestem na private sale'u i mam tam 3-miesięczny cliff i 9-miesięczny vesting, więc chciałem to rozegrać też szybciutko trochę pod to, co może się wydarzyć, więc dwa poziomy mam załadowane. Wczoraj oczywiście, tak jak Wam pokazywałem, do 1.9 doszło, więc udało się trochę sprzedać, ale nie tak jakbym chciał. Miałem ustawione poziomy na 2.15, 2.20, to niestety nie weszło. Dzisiaj mamy już korektę i taki jest ten rynek. Trzeba sprzedawać, trzeba szanować zyski, trzeba respektować wzrosty, bo to wszystko odchodzi. Na koniec, słuchajcie, proszę całą społeczność o włączenie się oczywiście w Crypto Community Conference. Robimy to naprawdę edukacyjnie, spinamy tutaj pewne rzeczy. Bilety nie są drogie, 59 zł, plus macie kody rabatowe, między innymi kryptoekipa, który daje Wam kod rabatowy 10%, ale w tym bilecie macie naprawdę wiele rzeczy, w tym też oczywiście ten podstawowy catering w postaci wody, kawy, herbaty. Jeżeli też chcecie się włączyć w jakieś promowanie medialne, zapraszam wszystkich do kontaktów, wszyscy mile widziani. Na dzisiaj to by było na tyle, pracujemy, nie śpimy, jutro lecimy z GameSwiftem, sam jestem ciekaw, jak te tiery będą wyglądać i jaki tier da jakie nam uprawnienia w tak dużym i fajnie rozwijającym się ekosystemem GameSwift. Na dzisiaj to by było na tyle, zostaw łapę w górę, zostaw komentarz, podziel się tym materiałem na Twitterze. Pozdrawiam serdecznie, hej ekipa.